Pozycjonowanie to jedna z najskuteczniejszych form reklamy w internecie. Prawidłowo przeprowadzone pozycjonowanie zapewni Twojej stronie wysokie miejsca w Google. Spójrz na ten rysunek. Dla internautów szukających informacji w wyszukiwarce liczą się właściwie tylko pierwsze trzy wyniki. Zresztą, jeśli Ty wyszukujesz informacji w Google, z pewnością nie przeszukujesz wszystkich wyników. Zwracasz uwagę na kilka początkowych. Strona, która znajdzie się na pierwszym miejscu, ma największą klikalność, czyli najwięcej osób wejdzie na nią. Tutaj statystyki podają, że 56%. Strona na drugim miejscu ma klikalność 13 prawie i pół procent, a strona z trzeciego miejsca ma klikalność prawie 10%. Pozostałe wyniki mają bardzo marginalne znaczenie. Tak więc, aby zapewnić swojej stronie popularność, powinna ona wyświetlić się właśnie w czołówce wyników, pierwszej trójce wyników. Jeśli powiem Ci, że możesz to zrobić samodzielnie, posiadając podstawową tylko wiedzę o obsłudze komputera i internecie, z pewnością będzie to najlepsza wiadomość, jaką dzisiaj usłyszysz. Mój kurs podzieliłem na 7 części. Otrzymujesz je na swój adres e-mail dzień po dniu. Z kursu wideo dowiesz się, jak wybierać słowa kluczowe, które mają największy potencjał, które skierują na Twoją stronę największy ruch z wyszukiwarki. Jak odnajdywać witryny, na których dodasz swoje linki i będą one wpływać na wyższą pozycję Twojej strony w wyszukiwarce. Pokażę Ci 4 sprytne programy, z których będziesz mógł korzystać za darmo i dzięki temu skrócisz czas pozycjonowania i uzyskasz jeszcze lepsze wyniki. Nie trać więc czasu, ponieważ Twoja strona sama się nie wypozycjonuje, a Ty jeszcze dziś możesz otrzymać pierwszą lekcję mojego kursu. Zapraszam.